Ech, jak ja nie lubię tu być. No i tylko trzech gości jest na straży, nie no po prostu zajebiście. Co tak stoją jak trzy łyse chuje? Co jest kurwo? Spierdalaj bez i. Coś mówiłeś? Ta, spierdalaj bez i. Zaraz ci dopierdolę. No kurwa bez i spierdalaj, idź stat, kurwa szef jest w innym obozie. Kurwa musiał stąd spierdolić jak tylko usłyszał, że przegraliśmy z paladynami, no w końcu jak do jasnej kurwy moglibyśmy z nimi wygrać, jak szkolono ich kurwa dziesięć lat każdego. Kurwa windy nie ma, bo oczywiście szef zamiast kupić windę kupił orki, które i tak se rady nie dały. W końcu koniec tej jebanej pielgrzymki. Ech, ptaki musiały zasrać wieżę, żebym się poślizgnął na jednym z główien, no i jeszcze schodki i jebane wychodki po drodze. Ło ja cię kurwa pierdolę, co tam jest u jasnej kurwy? Jakieś dwa wibratory i jedna gumka. A po chuj mi to strażników nie wydupcę. Ło kurwa, ale jedzie chyba używane. Ta chyba przez Pamelę Anderson rozpoznaje zapach gówna o poranku. Muszę się odlać, bo mi kutasa na cztery części połamie fala uderzeniowa moich sików.
Kraju mataczy, to my Polacy. Głos kraju bez pracy, to my Polacy. Tu żyjąc walczysz, to my Polacy. Wiesz co to znaczy, to my Polacy.
Bez wódki grymasy, to my Polacy. Stale bez kasy, to my Polacy. Wieczne cwaniaki, to my Polacy. Wiesz co to znaczy, to my Polacy.
Lubię nas niewielu, większość nienawidzi.
A to takie świecące pote mną to co do cholery? Ło jakiś śliczny pierścionek, założę go sobie na chuja, może to taki pierścionek. O ja pierdolę, ale power, no to już ręki nie muszę używać.
Widzę, że założyłeś już oko. Dam ci ubranko, bo ci chuj zdrętwieje od zimna, masz przymożesz go, patrz jak na mnie leży.
Wyglądają jak stare skarpetki lepera. Ale czekaj chwilkę, mam oko na chu.
Tak zbezcześciłeś pradawną moc.
Że co pradawną? Takie rzeczy były już wtedy? Ale czekaj, nie przerywaj, więc mam na chuju oko. Czyli kogoś w nie rucham, o ja pierdolę, rucham kogoś w oko, a ten mi naciąga okiem? Tylko nie panikuj. No właściwie to tak to wygląda, ale ten co ma to oko nie przestanie nigdy, będziesz musiał to zwalczyć z jakimś człowiekiem. Pojebało cię staruszku? Nie będę ryzykował życia dla jakiegoś pierścionka, który mi konia wali na raa.